Jeśli spojrzymy na kontrowersyjne tematy w naszym środowisku, gdzieś na topie na pewno znajdzie się temat zasad własnych, domozasad, bądź po prostu house ruli, czyli zasad, które wprowadzają mistrzowie gry i gracze po to, żeby zmienić zasadę, która im po prostu nie pasowała. I to jest całkiem zabawne, że temat ten jest tak kontrowersyjny, że za każdym razem, kiedy się o nim rozmawia, jest to jak włożenie kija w mrowisko, bo zaraz znajdzie się przynajmniej kilkanaście osób o różnym podejściu i co najważniejsze, te kilkanaście osób będzie się sobą sprzeczało i mówiło na przykład, że ty grasz źle, a ja gram lepiej. Nie powiem, wielokrotnie sam byłem osobą, która miała takie podejście i wielokrotnie byłem osobą, która generalnie innych hejtowała za to, że grają inaczej niż ja. I w sumie jest mi teraz trochę z tego powodu głupio, bo w sumie tak naprawdę wychodzi na to, że od paru lat byłem hipokrytą. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, ponieważ mówiłem wielokrotnie o tym, że wolę grać w grę zgodnie z zasadami, a z drugiej strony zawsze nakładałem na to zasady tworzone specjalnie pod stream, tak, żeby widownia interaktowała z naszą grą. Oczywiście są różnice, są dwa rodzaje tak naprawdę zasad własnych. Są zasady domowe i jest tak zwany homebrew, czyli generalnie jest modyfikacja zasad i stworzenie nowych zasad. I tak naprawdę ani jedno, ani drugie nie jest w żaden sposób złe. I ja wiem, znowu, ktoś się odezwie, że nie powinno się tego robić, że nie powinno się tykać świętego designu autorów. I szczerze, jeśli ten design autorów jest taki sobie, to chyba wolę jednak parę zasad sobie zmienić. Ktoś powie w tym momencie, że lepiej znaleźć grę, która bardziej odpowiada waszym potrzebom. No i tutaj na przykładzie Cyberpunka Red jestem przekonany, że nie ma gry, która bardziej odpowiada moim potrzebom niż Cyberpunk Red z modyfikacjami, które zrobiliśmy. Bo mogę wziąć na przykład C B R plus P N K, albo mogę wziąć na przykład Digital Shades, albo parę innych gier cyberpunkowych, które miałem w swoich rękach, ale one nie dadzą mi tego samego, co daje mi Cyberpunk Red. One też będą wymagały ode mnie zrobienia rzeczy, przerobienia na przykład mechaniki tak, żeby pasowała do rzeczy, które chcę robić, tak? Jeżeli będę chciał zagrać w Cyborga w uniwersum Cyberpunka dwadzieścia siedemdziesiąt siedem, to będę musiał dokonać modyfikacji, ponieważ Cyborg jest grą napisaną na granie w konkretnym uniwersum, a nie w tym, które chcę. I tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę, ja, ja rozumiem, część ludzi ma pewne oczekiwania. Chciałaby prowadzić na przykład jakieś konkretne hajsty. Ale ja wobec gry nie mam oczekiwań wobec jednego typu przygody. Ja chcę dużej różnorodności, chcę mieć dużo opcji I finalnie chciałbym, żeby gra dawała mi wiele. Dlatego Cyberpunk Red, mimo wszystko, mimo wszystkich swoich problemów, mimo tego, że jest skonstruowany jak gra sprzed dwudziestu lat, to jest wciąż najlepiej pasującą do moich potrzeb grą. Więc no co? Mam grać z wszystkimi wadami? Nie, nie muszę. Te wady są naprawialne dla mnie w prosty sposób, na przykład usuwając nadmiar umiejętności, te, które się dublują, rezygnując po prostu z tego natłoku, który tam się pojawił. Natomiast co jest ważne, to, że ja korzystam z jakiejś zasady, nie oznacza, że wszyscy powinni z niej korzystać. Oznacza to tylko tyle, że te wszystkie domozasady, z których ja korzystam, one działają dla mnie, działają przy moim stole, z moimi graczami. Wspólnie ustaliliśmy, co jest dla nas ok i co chcemy się zmienić. To jest nasza wspólna decyzja i jasne, że trochę tutaj byłem ja osobą, która najwięcej mówiła, bo mam największe doświadczenie w prowadzeniu tej gry, ale podjęliśmy wspólnie decyzję o tym, co zmienić w tej grze i jak będziemy działać. I przykładowo dzięki temu w naszym Cyberpunku Red nie musimy walczyć każdej walki taktycznie, bo umówiliśmy się, że będziemy korzystać w niektórych wypadkach z zegarów, które są świetne i pozwolą nam zastąpić tak naprawdę długie potyczki z byle kim w bardzo prosty sposób, tak? I to jest najważniejsze. Nie musimy korzystać z pełnej zasady walki, mimo że gra o tym mówi, że powinniśmy, możemy zrobić coś innego. Nam to pasuje. Domozasady są z nami od zawsze. W wielu wypadkach te domozasady faktycznie mogą popsuć grę. Najlepszym przykładem tutaj jest to, jak graliśmy w Warhammera pierwszą edycję. Bo jestem absolutnie pewny, że większość z nas, która grała w tą pierwszą edycję, grała w niego już z domozasadami, ponieważ mimo wszystko wciąż głównym sposobem przekazywania wiedzy o tym, jak prowadzić grę, nie był podręcznik, tylko inni mistrzowie gry. I inni mistrzowie gry prowadzili to z własnymi zasadami, które pomijała część zasad, które były w podręczniku. Tak jak wielokrotnie powtarzam, że na przykład wielu ludzi nie zdawało sobie sprawy o tym, że miała opcję szaleńczego ataku, który dawał plus dwadzieścia do trafienia. To była zasada w podręczniku, wystarczyło go przeczytać. Inna sprawa, że nie każdy miał do niego dostęp, a często mieli dostęp do kserówki, która też niekoniecznie była pełna. Także no, rozumiem. Ale dzisiaj, mając dostęp do tych gier, możemy to zrobić, tak? Możemy przeczytać całą grę. I ważne jest też to, że za każdym razem, kiedy ja gram w grę, staram się najpierw zagrać ją maksymalnie by the book, jak się da. A dopiero potem chwytam za pomysły swoje, co można by było zmienić na podstawie swojego doświadczenia. Bo ja wiem, co mnie bawi i ja wiem, co chcę mieć w swoich grach i widzę, czego mi ta gra ewentualnie nie oferuje. Kolejną rzeczą jest oczywiście homebrew, które generalnie wcale nie oznacza, że jest dobre, bo jest tylko nakładką dodatkową.
Homebrew jest bardzo długą tradycją i oczywiście stworzenie własnych dodatkowych klas, na przykład do Warhammera, jest już tradycją. Kiedy w latach dwutysięcznych, na początku internetu, pojawiały się jak grzyby po deszczu strony o tej pierdycji, pojawiło się wraz z nią właśnie głównie masa dodatkowych profesji do tego Warhammera. I czy oznacza, że to było szlachetne homebrew i to było dobre? Nie, homebrew też potrafi być tragicznie złe. I przykładem tego jest cała masa klas Wiedźmina do Warhammera, który, jak wszyscy wiemy, pasuje do tego świata jak pięść do nosa, yy, czyli w ogóle, ale według niektórych może pasuje, więc niektórzy lubią w ten sposób, tak? Yy, ale sam fakt stworzenia czegoś dodatkowego do gry nie sprawia, że jest to dobre. To naprawdę, tak naprawdę jest to ocena między tobą, osobami grającymi i ewentualnie osobą, którym to pokazałeś. Same stworzenie na przykład rozbudowanych zasad pancerza do Warhammera czwartej edycji, jasne, można, jak ktoś lubi, niech to robi. Natomiast generalnie wydaje mi się, że Warhammer czwarta edycja nie potrzebuje dodatkowych zasad tego typu. I z mojego punktu widzenia takie coś jest inherentnie złe. Ale to jest mój punkt widzenia. Nie oznacza on, że wszyscy muszą uważać tak samo. Nie oznacza tak samo, że wszyscy muszą powiedzieć, że house rule są złe albo house rule są dobre. Jasne, są ludzie, którzy chcą grać by the book. Tylko pytanie, gdzie kończy się by the book? Bo jeśli w świecie, na przykład Warhammera, tworzę własną wioskę, której nie było w podręczniku, natomiast stworzyłem ją od zera samemu, to czy jest to by the book, czy nie? Czy jeśli w tej wiosce nastąpiły odstępstwa od podstawowego lore, czy jest to odstępstwo od gry, czy nie? Czy jest to by the bookizm, czy nie? I oczywiście by the bookizm w większości przypadków ludzie trzymają się tylko mechaniki. Natomiast wiele gier ma mechanikę silnie powiązaną z światem, w którym się gra. I co wtedy? Czy wtedy, dodając jakieś dodatkowe elementy loru, nie psujemy tego by the bookizmu? Czy nie robimy już w tym momencie homebrew? Chyba tak, nie? Więc problem oczywiście domozasad i homebrew jest skomplikowany, ale tak naprawdę tak długo, jak osobom grającym przy stole to wszystko odpowiada, to nie jest to problem. Problemem może być oczywiście, kiedy przychodzimy dyskutować o danej grze i zaczynamy mówić, że gra jest fajna, bo zmodyfikowaliśmy sobie jej zasady. Co jest kompletnym bullshitem, no bo w takim momencie czemu ta gra jest fajna? Bo zmodyfikowałeś zasady? Skoro zmodyfikowałeś zasady, to musiałeś sam tą grę stworzyć tak naprawdę tak, żeby ci pasowała. I czy to oznacza, że inni będą bawić się tak samo dobrze, bo ty znalazłeś złoty środek dla siebie? Niekoniecznie, prawda?
Więc w dyskusji o grach zawsze trzymam się tego, co jest w podręczniku. I zawsze rozmawiam o tym, co jest w podręczniku. To, że fajnie mi się gra w Cyberpunka Red, nie oznacza, że to jest dobra gra. Nawet mogę powiedzieć więcej. Uważam, że ta gra jest strasznie zła i w wielu miejscach jest po prostu koszmarkiem, który nie, nie powinien nigdy w taki sposób wyjść w latach dwudziestych obecnego wieku, bo no jest to źle zrobione, no nie oszukujmy się. Ta gra jest absolutnie koszmarnym koszmarkiem. I trzeba sobie trochę pozmieniać, żeby bawić się lepiej. I część osób znajdzie na przykład radość w tym, że jednak weźmie sobie Year Zero Engine i będzie na Year Zero Engine prowadzić, ale tak naprawdę to jest robota w tym samym kierunku, ponieważ żeby prowadzić na Year Zero Engine cyberpunka, który rozgrywa się w Night City i w tym uniwersum stworzonym przez Mike'a Pondsmitha, to trzeba tę mechanikę stworzyć od zera. Jeśli chcemy skorzystać z jakiejś innej uniwersalnej mechaniki, prawdopodobnie też musimy dostosować to do naszych potrzeb. I nie różni się to niczym tak naprawdę od stworzenia paru własnych zasad do Cyberpunka Red. Więc w sumie gdzie jest różnica? Tym, że wziąłeś sobie mechanikę, którą dostosowałeś, a my wzięliśmy mechanikę tam, która była, już dostosowaliśmy, nie ma tej różnicy. To jest dokładnie to samo. I oczywiście ja wiem, tobie pasuje bardziej ta mechanika i jest to totalnie okej. Mi pasuje bardziej ta oryginalna mechanika, bo mimo wszystko w podstawie mechanika Cyberpunka Red jest banalnie prosta i łatwa. Więc jak to jest finalnie z tymi domozasadami? Czy warto w ogóle zacząć je robić? Jeśli cała drużyna zgadza się na zmiany w mechanice, już ograliście już grę w taki sposób, że wiecie, że to wam do końca nie pasuje, ale przystosowanie innej mechaniki do waszych potrzeb będzie jeszcze o wiele większą robotą niż zmiana dwóch, trzech zasad, to czemu macie się krępować? Bo ktoś w internecie powiedział, że grajcie by the book? Prawda? E, jasne, że będzie masa osób, która będzie mówiła, że o, by the book tylko i wyłącznie. Ale prawda jest taka, że w większości przypadków by the book nie da się grać. Często trzeba grać rule as intended, czyli domyślać się, co autor miał na myśli. A tutaj już wchodzimy w kategorię w sumie to chuj wie, bo każdy z nas kiedyś miał język polski i każdy z nas interpretował wiersze Mickiewicza czy Słowackiego, myśląc, co autor miał na myśli. O ile nasza szkoła uczyła nas jednej prawidłowej interpretacji, tak doskonale wiemy, że interpretacji zawsze może być wiele. I stąd też nawet często mogą wynikać różnice w mechanice, którą mamy przed sobą, bo niektórzy po prostu inaczej interpretują dane zasady. Czy jest to źle, czy to jest dobrze?
To nie jest w sumie nasze miejsce, żeby o tym decydować. Tak naprawdę to nie ma najmniejszego znaczenia, bo kto jak sobie rzuca kostką, to jest tylko i wyłącznie jego sprawa. Ja oczywiście wolałbym wiedzieć przy podchodzeniu do jakiejś gry z kimś, czy gramy faktycznie w tę grę, którą mi reklamował, czy jest to jakaś gra z domozasadami, no ale to już jest kwestia świadomego ogłaszania tego, co chcesz prowadzić. Inna sprawa, że na obecną chwilę to problem, który dla mnie nie istnieje, bo zwykle nie szukam w taki sposób grania. Ja jestem osobą, która raczej sama oferuje granie i jestem zawsze świadomy na przykład, że będę korzystał z jakichś domowych zasad. I na pewno jak ktoś zagrał mnie na kanale, może spodziewać się tego na przykład, że będziemy robić jakieś domozasady pod kątem integracji czatu Twitcha z grą, którą gramy, bo jest to dla nas zabawne i jest to dla nas fajne. A jak tam? Ile u was zasad domowych podczas gry? Używacie? Nie używacie? Podzielcie się w komentarzu. Czyńcie dobro i dobranoc.